Dobry wieczór, Magdalena Antoszak, dziś wyjątkowo o osiemnastej piętnaście. Witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. Multimedialny pokaz, koncerty i wielkie sportowe emocje. W Opolu trwa uroczystość otwarcia Itaka Arena. Już teraz przenosimy się na nowy stadion, na którym czeka na Państwa Wiktoria Katus.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Magda. Ja chciałabym Państwu powiedzieć, że emocje tutaj są po prostu niesamowite. Już niemal wszyscy kibice są na stadionie, te trybuny są niemal całkiem wypełnione. Jeszcze zawodnicy się kończą rozgrzewać i czekamy. Czekamy na to, co zostało zaplanowane na otwarcie tego stadionu, na który czekaliśmy trzy lata, bo budowa rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i teraz po trzech latach możemy w, w końcu ten stadion otworzyć i faktycznie będzie działo się wiele, ale najważniejsze, co się wydarzy, to jest mecz Odry Opole z F C Magdeburgiem. Te drużyny już miały okazję się spotkać, niestety Odra Opole tego dobrze nie wspomina, ponieważ wtedy odpadła po jednej trzydziestej drugiej Pucharu UEFA. No ale teraz jest taka, powiedzmy, szansa na rewanż. Jednak no właśnie trenerzy mówią, że to będzie takie raczej przyjazne spotkanie, przyjazne spotkanie, bo też no właśnie wielkie emocje, wielkie otwarcie stadionu. Też dość takiego, bym powiedziała, bardzo nowoczesnego, ekologicznego, więc to też bardzo jest, że tak powiem, dla kibiców atrakcyjne, dlatego tak tłumnie przybyli. No ale jeżeli chodzi o to, zanim otworzymy nowy stadion, co teraz dzieje się na tym starym domu Odry Opole? O tym już teraz Marek Świerczyński.
Odra Opole to jeden z ostatnich polskich klubów szczebla centralnego, który swoje domowe mecze rozgrywa na stadionie wybudowanym przed drugą wojną światową, bo ten obiekt powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, a od początku istnienia Odry był jej domem przez osiemdziesiąt lat. Był więc świadkiem wielkich zwycięstw i bolesnych porażek.
Tu grali najwięksi piłkarze Odry. Jarek, Kornek, Brejza, Młynarczyk i nawet Robert Lewandowski na tym stadionie grał w Zniczu Pruszków jeszcze. To jest straszna rzecz. Tyle lat, sześćdziesiąt lat na ten stadion chodziłem.
Oficjalne pożegnanie stadionu przy Oleskiej miało miejsce dziewiątego listopada ubiegłego roku w meczu z Wartą Poznań, ale to nie jest tak, że na tym obiekcie nie ma piłkarskich emocji. Są, bo teraz tu gra zespół rezerw opolskiego klubu, a także drużyny juniorskie.
Na pewno to jest duża wartość sentymentalna taki stadion, ale Ale myślę, że nie ma co już myśleć o tym, co było, tylko trzeba budować historię na nowym, pięknym stadionie i, i na tym się skupiam.
Przyjdzie jednak i taki czas, że ta charakterystyczna trybuna zniknie z powierzchni opolskiej ziemi. Decyzją władz miasta w tym miejscu ma bowiem powstać aquapark. Ale nawet bez stadionu w sercach kibiców pozostaną wspomnienia rozgrywanych tu wielkich meczów, takich jak ten z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w ramach Pucharu UEFA z F C Magdeburg.
Oto czterdziesta minuta spotkania. Akcja Opolan z dziewiątką Tyc, z ósemką Kwaśniewski. Dośrodkowanie, odbita piłka trafia do Koźniewskiego, strzał, Decker i bramka.
Na taką bramkę czekają kibice Odry Opole, którzy tłumnie przybyli na stadion, tak samo jak kibice F C Magdeburga. Ale o tym już teraz Fabian Miszkiel.
Pierwszy gwizdek na nowej arenie zabrzmi kwadrans przed godziną dziewiętnastą. W inauguracyjnym meczu Odra Opole po niemal czterdziestu ośmiu latach znów podejmie F C Magdeburg. Na trybunach zasiądzie ponad jedenaście tysięcy kibiców, w tym ponad tysiąc niemieckich. Kibice Odry liczą, że otwarcie stadionu będzie też otwarciem nowego rozdziału w historii klubu.
Pora wrócić do Ekstraklasy, mówimy to otwarcie. Pora budować solidną drużynę na polskie standardy ekstraklasowe w Opolu i to są nasze oczekiwania, tego chcemy. To chcemy, aby ta historia zaczęła być pisana dzisiaj.
Kibice Odry przygotowywali się do dopingu, a artyści i ekipy techniczne do dzisiejszego show. Na Stadionie Opolskim, a właściwie już Itaka Arenie w Opolu, cały dzień trwały próby przed dzisiejszą inauguracją, która przed kilkoma minutami się rozpoczęła. Oprócz Krzysztofa Zalewskiego na scenie pojawią się Gromi i Fil. Katowicki zespół z sentymentem wraca do Opola.
Koncertujemy tutaj raz na jakiś czas, więc zawsze chętnie wracamy i myślę, że będziemy ciepło przyjęci jak zawsze zresztą. Jak się tutaj wszyscy zgromadzą, to energia będzie super, a wrażenia są bardzo fajne. To jest jedno z największych takich wydarzeń, więc wierzymy, że będzie super power.
Muzycy występują między innymi na ustawionej na środku murawy scenie.
Chodzi o to, żeby oni, oprócz Krzyśka Zalewskiego, stworzyli taką muzyczną historię tego stadionu opolskiego. Także no, kto zobaczy na żywo i, i w telewizji to wydarzenie, będzie z pewnością zaskoczony. To jest połączenie festiwalu ognia i wody, festiwalu laserów, koncertu, meczu piłkarskiego.
Najważniejszym punktem dzisiejszego wieczoru jest jednak sportowa rywalizacja. Do niej od kilku tygodni przygotowywała się również nasza ekipa. W emisję tego wydarzenia zaangażowanych jest ponad trzydzieści osób z ośrodka T V P trzy Opole, od operatorów przez realizatorów, prezenterów czy techników do dziennikarzy.
Dzisiaj specjalnie na tę okazję, na otwarcie stadionu Odry Opole, E, Przeznaczyliśmy osiem kamer, mamy już grafikę, system powtórkowy, więc jakby jest to dość duże działanie dla nas.
To nie koniec atrakcji dla Opolan. Po końcowym gwizdku zaplanowany jest pokaz pirotechniczny, a kwadrans przed godziną dwudziestą pierwszą w strefie kibica na stadionie transmisja meczu Polska-Litwa w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.
A na Opolski Stadion i do Wiktorii Katus jeszcze w tym wydaniu Kuriera Opolskiego wrócimy. A teraz zmieniamy temat. Ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej była tematem wizyty ministra spraw wewnętrznych i administracji Tomasza Siemoniaka w Opolu.
Mamy wydanych siedem rozporządzeń wykonawczych do ustawy. Te rozporządzenia dają już możliwość oceniania, które z obiektów dotychczasowych nadają się na schrony, miejsca schronienia, miejsca ukrycia, więc tu stawiamy zadanie wszystkim samorządom, wszystkim strukturom Państwowej Straży Pożarnej Ochotniczych, żeby przygotowywać się do działania, do remontów, do inwestycji. Samorządowców intensywnie szkolimy, odbywają się kolejne rundy szkoleń prezydentów, starostów. Już koleżanki i koledzy z Opolszczyzny mieli okazję w takich szkoleniach czterodniowych w Akademii Pożarniczej brać w Warszawie.
Już dwa tygodnie temu wszyscy samorządowcy z województwa opolskiego zostali przez nasz Urząd Wojewódzki przeszkoleni w zakresie procedur związanych z miejscami ewakuacji i schronami. Chodzi o procedurę związaną z identyfikacją tych miejsc, procedurą zgłaszania, a dalej oceny.
Bez samorządowców na poziomie powiatowym czy gminnym nie udałoby się nic przeprowadzić, dlatego to jest niezwykle ważne, abyśmy byli w stałym dialogu i w tym stałym dialogu jesteśmy. My deklarujemy zawsze oczywiście otwartość i wsparcie dla wszelkich działań, które mają służyć naszym mieszkańcom.
Powódź zniszczyła im hektary pól i naniosła na nie tony śmieci. Rolnicy z Kałkowa oskarżają Wody Polskie o wieloletnie zaniedbanie wałów na rzece Widnej i oczekują naprawienia bałaganu, który miał być tego wynikiem. Spółka jednak nie kwapi się do sprzątania. Wojciech Bularz.
W tym miejscu został przerwany wał i cała, cały napór wody poszedł na, na nasze prywatne grunty.
Woda przepłynęła przez pola rolników, zrywając glebę, nanosząc gruz i pnie drzew. W jednym miejscu żywioł wyrwał dziurę w ziemi.
Tak wyrwało mi pole.
Efekt: kilkadziesiąt hektarów pola nie nadaje się do obsiania, stąd niecierpliwość rolników, którym kończy się okres siewu.
My nie oczekujemy od, od Wód Polskich jakichś cudów, bo rozumiemy, że to też były warunki, jakie były, ten deszcz, kurczę, nie, nie, nie pada, nie pada ciągle, tak? Ale jakiejś pomocy, nie wiem, albo jakiejś decyzji, co robimy z tamtym, czy przykładowo, nie wiem, Wody Polskie, kurczę, nawet te grunty odkupują, dają nam gdzie indziej.
Jak tłumaczą rolnicy, wcześniej wielokrotnie prosili lokalny zarząd zlewni o podniesienie wałów.
dwadzieścia trzydzieści lat nie, nie było nic zrobione, nic zrobione w tej rzece. Jedynie most nowy, który Wał został przerwany z czterysta metrów przed, przed tym mostem, gdzie jest tam faktycznie zakręt na tej rzece, ale niedbalstwo w stu procentach polskich wód.
Jednak urzędnicy spółki mają inne zdanie na ten temat. Dziś rolnik otrzymał pismo z odmową naprawienia szkód.
Właścicielowi takich gruntów, które zostały zalane podczas powodzi, nie przysługuje z tego tytułu odszkodowania od właściciela wód, czyli właśnie Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie. I ten przepis jednoznacznie wyłącza odpowiedzialność Skarbu Państwa oraz naszej instytucji za szkody powodziowe, no ponieważ powódź jest zjawiskiem naturalnym, będącym przejawem tak zwanej siły wyższej.
Wody Polskie odsyłają do starosty, który właśnie zbiera wnioski na rekultywację gruntów zniszczonych przez powódź. Tyle, że nie ma ona wiele wspólnego ze sprzątaniem pól z odpadów popowodziowych.
Nie. Rekultywacja w rozumieniu przepisów ustawy o ochronie gruntów rolnych leśnych, czyli to zadanie, które realizuje starosta, jest to proces, który ma przywrócić właściwości użytkowe gruntów.
Kałkowskim rolnikom pozostaje nerwowe spoglądanie w nadal zapuszczone koryto Widnej i sprawdzanie, czy woda z roztopów w Górach Opawskich po raz kolejny nie przekroczy prowizorycznie usypanego wału. Rzecznik wrocławskiego R Z G W zapewnia, że prace nad umocnieniem brzegów mają ruszyć w tym roku. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Tak niskiego poziomu wód podziemnych nie obserwowano w Strzelcach Opolskich od dawna. By zabezpieczyć mieszkańców w wodę pitną na najbliższych kilkadziesiąt lat, miejscowa spółka wodociągowa inwestuje w nowe studnie i stacje uzdatniania. To część zadania wartego pięćdziesiąt osiem milionów złotych. Właśnie rozstrzygnięto pierwsze przetargi.
To stacja Kosice. Jej ujęcia zaopatrują w kranówkę niemal trzy czwarte miasta i okolicznych wiosek. Poziom wód podziemnych badany jest tu regularnie od lat. Ostatnie pomiary są jednoznaczne. Miasto potrzebuje nowych ujęć, by zminimalizować ryzyko braku wody w kranach.
Od momentu, kiedy mierzymy poziom wody w, w, w ujęciach naszych, tych głównych dla miasta, ten poziom jest najniższy w historii.
Niski poziom wód potwierdzają okoliczni rolnicy. Susza glebowa daje im się we znaki od kilku lat. Sytuacji nie ułatwia też tegoroczny brak opadów.
Tu na polu by, by się przydało codziennie albo co drugi dzień deszcz, który by po prostu nawadniał te rośliny, bo one z ziemi nie pociągną, bo tam nie ma wody.
Wody jest coraz mniej, a zarządzających infrastrukturą miejską martwi dodatkowo jej jakość. To z powodu kłopotliwego sąsiedztwa. Położona w pobliżu ujęć w Kosicach kopalnia ma wszystkie wymagane prawem zezwolenia, w tym także na odwadnianie terenu. Jej działalność może jednak, zdaniem urzędników, mieć wpływ na parametry wód podziemnych.
Mamy też tam wahania poziomu siarczanów i w przypadku jakiejkolwiek ingerencji w wody głębinowe, które, które tam ujmujemy, na przykład poprzez dodatkowe odwadnianie rejonu tego całego obszaru, może gwałtownie wzrosnąć ten poziom siarczanów, co również jest niekorzystne i również ma wpływ na jakość wody.
Stąd decyzja o budowie nowej stacji uzdatniania wody i dwóch stupięćdziesięciometrowych studni w pobliskich Jędryniach, gdzie odwierty kontrolne wykonano już dwadzieścia lat temu.
Przy dobrych prognozach i jeżeli wszystko zgodnie pójdzie z naszymi planami, no to to jest kwestia maksymalnie dwóch, trzech lat. Mamy zamiar tą wodę z ujęć w Jędryniach uruchomić dla miasta Strzelce Opolskie.
Strzelecki S F I K chce zmodernizować także część swojej sieci. Zadanie kosztowne, inwestycja opiewa w sumie na niemal sześćdziesiąt milionów złotych. Spółka liczy tu na dofinansowanie z funduszy unijnych. W przypadku nieprzyznania środków będzie realizować odwierty i budowę stacji w Jędryniach przy wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Tragiczny początek sezonu. Nie żyje trzydziestopięcioletni motocyklista, który nie zachował ostrożności i wjechał w tył samochodu osobowego. Do zdarzenia doszło około godziny trzynastej na ulicy Hallera w Opolu. O ostrożność i rozwagę na drodze apelowali miłośnicy jednośladów z różnych zakątków województwa, którzy spotkali się dziś na terenie Zespołu Szkół Mechanicznych. O pasji do motocykli przekazywanej z pokolenia na pokolenie, ale także o rozsądku, którego nie można tracić. Jakub Słupecki.
Dziś w Opolu, a już za chwilę w całym województwie fani jednośladów ponownie zagoszczą na ulicach tak krajowych, jak i wojewódzkich. I choć każdy z nich pasję do motocykli postrzega inaczej, to łączy ich jedno – potrzeba wolności. Jedną z takich osób jest pan Daniel, który motocyklami pasjonuje się od dziecka.
Co dla ciebie jest istotniejsze, warkot silnika czy prędkość?
Wiesz co, chyba jednak ten warkot dobre, dobrej fałki i brzmienie, gdzie naprawdę możesz zrobić wrażenie. Po prędkość przemkniesz i cię nie ma.
I jak podkreślają uczestnicy zlotu, kto raz wsiąknie w świat motocykli, pozostaje w nim na zawsze. Przykładem jest pan Ginter, który pierwszy motor kupił w wieku szesnastu lat, czyli ponad pół wieku temu.
Nawet bez prawa jazdy jeździłem, bo to w dawnych czasach to tak było po prostu, że, że po prostu można było jechać, nie? Bo, bo milicja, milicja na rowerze jeździła, nie?
To, to łatwo było uciec.
Oczywiście.
Cel dzisiejszego zlotu to nie tylko pochwalić się swoimi maszynami, ale również uczyć młodych odpowiedzialności. Młodych, którzy zdominowali dzisiejsze otwarcie sezonu. W szczególności są to uczniowie Zespołu Szkół Mechanicznych w Opolu.
Ideą pikników motocyklowych jest promocja bezpiecznego poruszania się po drogach. Jednoślady są trudnymi pojazdami, są, wymagają o wiele większego skupienia, koncentracji na drodze, w związku z tym, że nie mamy żadnych osłon.
Z tego względu w mechaniku nie mogło zabraknąć policjantów. Nie przybyli oni na miejsce, aby kontrolować, a uczyć i przestrzegać.
Młodzi kierowcy, czyli zazwyczaj jest to przedział wiekowy osiemnaście dwadzieścia cztery lata, to grupa szczególnego ryzyka, jeżeli chodzi o wypadkowość. Pomimo że stanowią tylko osiem i pół procent ogółu wszystkich kierowców, to powodują blisko trzynaście procent tragicznych wypadków.
Ubiegły rok był wyjątkowo tragiczny ze względu na wypadki śmiertelne z udziałem motocyklistów. Aż dwieście trzydzieści z nich nie doczekało tegorocznego sezonu. Jakub Supecki, Kurier Opolski.
Wiosenny bukiet programów od T V P trzy Opole. Zapraszamy do oglądania ciekawych propozycji na naszej antenie. Będą znane formaty, a także nowości.
Wiosna z T V P trzy Opole to spora dawka informacji z regionu. Oferujemy też kilka nowości, a wśród nich programy publicystyczne Region Dialogu, Kresowa Filmoteka, Znaki Zapytania i Wejściówka. Wraca również Zakładka, czyli podróż po świecie książek. Zapraszamy na miłe chwile przed telewizorami. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie opole kropka t v p kropka p l oraz w naszych mediach społecznościowych.
Tu trel, tam bzyk, przyroda nieśmiało budzi się do życia, rozkwitają pączki kwiatów. Pierwszy dzień kalendarzowej wiosny uraczył nas słoneczkiem i przyjemnym ciepłem.
Wykluwają się bocianki. Niedźwiadki budzą się, pszczółki latają i robią miodek.
Wiosna zaprasza głównie do chodzenia w końcu na dwór <laughs> po długiej zimowej przerwie, do odwiedzania parków, placów zabaw. Jest piękna pogoda, jest słońce, ptaszki nam ćwierkają.
Wiosna jest piękna i rosną kwiatuszki bardzo ładnie. I daje słońce i będą wszystkie kwiatki rosnąć. Można sobie grać w piłkę jakieś podwórko i nie ma deszczu i nie ma buziak może i można wyjść na słoń, słońce, ma, daje witaminy, no i możemy zdrowi będziemy.
Już tylko minuty dzielą nas od pierwszego gwizdka w meczu pomiędzy piłkarzami Odry Opole a F C Magdeburgiem. Ponownie przenosimy się do Itaka Arena. A o tym, jak przebiega ceremonia otwarcia stadionu, Wiktoria Katus.
I trzeba przyznać, że kibice się nie nudzą, bo tutaj faktycznie na stadionie dzieje się i dzieje się bardzo dużo. Dosłownie chwilę temu na scenę wyszedł Phil i Gromi. No i trzeba przyznać, że show jest faktycznie niesamowite. Przed chwilą były pokazy świateł. No i faktycznie jest tutaj pięknie. Widać, że kibice są też zadowoleni. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o te występy artystyczne, ponieważ będziemy mieć tutaj też właśnie Gromi, będzie Krzysztof Zalewski, też opolskie akcenty artystyczne, czyli Intruz i Mek Krzemień. To wszystko jeszcze czeka na kibiców, jeżeli chodzi o tą część artystyczną, ale jeżeli chodzi o to, co przygotowali sami kibice, to też przed samym jeszcze meczem klub kibica Odry Opole przygotował swoje specjalne show, więc wszyscy są już przygotowani, wszystko jest otwarte na ostatni guzik. No i dokładnie minuty dzielą nas na od tego, aż pierwszy gwizdek zostanie tutaj, wybrzmi pierwszy gwizdek na murawie. No i pewnie Państwo słyszą i widzą, że mamy tutaj pokaz pirotechniczny, więc ja zachęcam tylko do tego, żeby od razu po głównym wydaniu Kuriera Opolskiego zostać z nami na transmisję meczu.
Wiktoria Katus, dziękujemy Ci serdecznie, a my już zapraszamy Państwa oczywiście za chwilę. Rozpoczyna się mecz Odry Opole z F C Magdeburgiem. Proszę koniecznie kibicować, a wieczorem zapraszamy o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.